GTA 5 ciekawostki, a oto trzy szybkie ciekawostki o Franklinie. 1. Ma powiązania z CJ-em z GTA San Andreas. Franklin pochodzi z Los Santos, tak jak CJ z GTA San Andreas. Co więcej, wielu fanów zauważa podobieństwa między nimi. Obaj wychowali się na Grove Street i mieli problemy z gangami, chociaż Rockstar nigdy oficjalnie nie potwierdził, że są spokrewnieni. Drugi. Jest najmłodszym z trójki głównych bohaterów. Franklin ma około 25 lat, co czyni go znacznie młodszym od Michaela i Trevora. Jego młody wiek przekłada się na inne podejście do życia i przestępczości. Jest bardziej pragmatyczny i chce się wybić z biedy, a nie tylko siać chaos. Trzeci. Jego głosu i ruchów użyczył Sean Fonteno. Kuzyn aktora CJ'a Sean Fonteno, który wciela się w Franklina, jest w prawdziwym życiu kuzynem Young Maleya, czyli aktora podkładającego głos CJ-owi. To ciekawy smaczek, który jeszcze bardziej łączy te dwie postacie z różnych części serii.